Lekko mnie puknąć wystarczy.
Dobra, czekaj, czekaj. Siedzisz? Siedzisz. Czy cię jeszcze podnieść?
Dobrze jest. Ojej, stój. Pchnąłem na drogę.
Czekaj, czekaj. <laughs> Aż ty kurna niedobry. Czekaj, czekaj, wiesz co? Wiesz co, ja do ciebie idę.
Aha, co, co się stało?
<laughs> Bo patrz. Pokazać coś? Patrz. Czary mary. Kikuś, kikuś, kikuś.
Kurde, moja szyba. Ja spadam stąd.
<laughs>
Ty.
Jaki typ. No chcę cię postawić. No nie bądź taki. Podnieść cię jeszcze raz? Ty chcesz jeszcze...
Spadaj, szatan.
Ty chcesz jeszcze...
Spadaj, szatanie.
Ale chcesz, żeby ci pomóc.
Ale sam się wdrapię.
Nie, sam się nie wdrapiesz. Patrz, kurna.
Jaś. Stój!
<laughs>
Kur...
Co za...
Ej, poczekaj. Czekaj, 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 czekaj. A to, idziesz gdzieś?
Nie, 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 nie. Stój, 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 stój. Czego kurna tak usadowić jakoś?
A teraz ja mam lepszy pomysł.
O kurna, ażem się wwalił. Au!
Ja, ja mam lepszy pomysł.
Na tira.
Nie. A.
Na czepę.
No.
Ja...
Ale tir to jest naczepa.
Naczepa, a tir to jest co innego. Pomóc ci?
Tir to jest zestaw cały.
Pomóc ci? Po, pomóc ci?
Poczekaj. Nie, ty mi nie pomagasz nic.
Pomogę ci.
A tam dziura jest.
E, przepraszam państwa, roboty drogowe odbywają się, tylko pracownicy są pod wpływem...
Ja, te roboty drogowe.
E, pracownicy są pod wpływem alkoholu. Ty ziomek, ty raczej na to cię wpierdzielę.
Co te? Dobra, ale pomóż mi stąd wyjechać.
<laughs> Łaciu. Albo ci na budynek, czekaj. Budynek przejazdy? Eee.
Pierdzielaj.
Na żółte to, na żółte, na żółte.
A ja prowadzę.
<laughs> A się obróciło.
Ja prowadzę.
Ziomek, patrz, ja się, ja się wiesz gdzie wwalam? Tu się wwalam.
A ja prowadzę. Musisz mi jako, musisz mi jako rampa posłużyć teraz.
Pomożesz mi?
Musisz tylko rampa mi posłużyć.
Ta? Ta? Rampa?
Znaczy rampa nie...
Na pewno ci pomóc? Ziomek. Eee, I... Connection Lost pewnie będzie. U mnie czy u niego? U niego. I, wy, i go wyrzuciło.
User in your channel timed out.
A.